No.
Okej, no to stawiaj tą ścianę.
Ja nie mam materiałów.
A. Wiem, że jesteś skamerem, ale...
Bo mam w magazynie wszystko.
Ale... Mm, naprawdę.
Odejdź! Odejdziesz?
Naprawdę. Tam, na koniec drugiej mapy.
Odejdź daleko, daleko, tam.
Tam, do, do tego drzewa, do tego drzewa.
Tam.
Dalej, da. Okej, jest dobrze. Ja ci mogę... Co to jest? A to jest ten kocur.
Kocur osiem dwa na energię.
To mogę ci dać ym, upiora, ym, niebieskie perki osiem dwa na, na ogień.
Na ogień mówisz?
No, na ogień mówię.
Okej. To jest lek, zobacz sobie.
No, sto sześć, no, no, tak, sto sześć, no.
Powiedziałam osiem dwa, ty jesteś głuchy czy co?
No tak. Mhm. Okej, nie traduję, naprawdę, nie traduję się z wami. Ale powiedziałeś, że nigdy nie będziesz skamował.
Przecież ja powiedziałam osiem dwa!
Powiedziałeś.
Chłopie, powiedziałam, to jest kocur osiem dwa na energię. G.
Okej, tam pozdrów YouTube'a, pozdrów YouTube'a.
Teraz? Ta.
No, pozdrów.
Sam mówisz, że my nie jesteśmy z kamerami, a sam jesteś.
Okej, widzieliście to, widzowie, widzieliście to, widzowie, widzieliście to.
A tu mówiłem, że to było... Powiedziałam osiem dwa, no to sobie zobacz na live, jak się nazywasz, to sobie cofnę.
Widzowie, scam get scam. Skamer get scam, dokładnie tak. O, ale, ale fajny kocur, patrz, ale fajny kocur, ale fajny.
Jak się, jak się nazywasz na YouTube? Jak się nazywasz na YouTube? No weź!
O nie!
Mówiłem osiem dwa to jest.
O nie, naprawdę, kocur mi wskoczył, kotek mi wskoczył na pada, o nie, co ty robisz? Kocie, nie, kocie, co ty robisz?
Ta, dobra.
Nie marnuj ich broni, nie, kocie.
Dobra, nie, nie podszywa się pod Heroska. Chłopiec, chłop się podszywa pod Heroska.
No chyba ty.
Chłop. No ty.
<laughs> Jaki ty skamer jesteś.
A powiedziałem osiem dwa, ty jesteś głuchy czy co? Ty masz wadę z...
Ale powiedz, powiedz, nigdy już nie, naprawdę, bo ci nie oddam, nie oddam ci inaczej.
Ale mówiłem, że to jest osiem dwa.
Inaczej ci nie oddam.
No przysięgam, przecież mówiłem, że to jest osiem dwa.
No okej, mówiłeś, ale teraz legit się tradujemy.
Przysięgam.
Teraz się legit tradujemy i mnie nawet nie próbuj oskamować.
Okej, to jest za tego kocura. osiem dwa, pamiętaj, osiem dwa.
Okej, będę teraz słuchał.
osiem dwa na energię, ten, który miałeś.
Wtedy też... Tak, osiem dwa na energię, rozumiem. Idź stąd, idź.
Ej, no wypad!
Idź!
Gdzie ten kocur?
Idź, tam, na drugi koniec mapy, znowu.
osiem dwa, kocur, żywioł, energia.
On ci może zabrać.
No.
Ja patrzę, idź dalej, idź dalej, tam, daleko, w sine dal.
No. No. osiem dwa, tego co miałeś przed chwilą.
Okej, kocur osiem dwa na energię. Mogę ci za to dać plazmar... Czekaj, plazmar... Plazmatron dziewięć tysięcy, ym, ym, osiem dwa mocy na energię.
Okej.
Okej.
I teraz skamujesz, pa, dobra.
Proszę, nie.
Samy z kamerą.
Okay. Sam jest, byłeś skamerem, dałeś mi wtedy... Y, y, miałem, miałem tego grabarza chciałem na trade'a. Chciałem tego grabarza na trade'a i mi dałeś... Widzowie tego nie widzieliście, tego nie widzieliście, ale to jeszcze było y, wtedy w ogóle.
Co?
No.
O. Dobra, dasz, bo muszę kończyć serio.
I ten ym, skamer za grabarza sto sześć powiedział, że mi da coś sto sześć, a mi dał coś ym, ym, trzy cztery.
Nic nie mów- mówiłem osiem dwa kocur.
Ale nie wtedy, i kiedy indziej. Mm, jak się tradowaliśmy za grabarza sto sześć.
Dasz czy nie?
No nie, bo skamujesz mnie.
No muszę kończyć. Dobra, to jest z kamerą.
Ty jesteś skamerem.
Nieważne.
Ty jesteś skamerem.
Mhm.
Okej, mogę ci dodać, mogę ci dodać.
Tak. Nieważne, no.
Ale jak będziesz jeszcze raz próbował mnie oskamować jak wtedy, to, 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 to już nie.
Nie, już. Nie, w- no tak. No nie widzisz?
Ale teraz nie, ja się boję.
Dobra, pa, ja już kończę, ja już kończę.
Chodź ten typie, Tangul, Tangul, chodź na trade'a.
Mam plan.
Teraz bądź legit, idź po tamtej stronie. Mogę ci dać na przykład... Ale teraz legit trade, okej? Legit. Okej, legit trade, pamiętaj. Wcale nie. Grabarz sto sześć y, na energię zielone, y, niebieskie perki. Ale uwierz mi, ja po prostu chciałem sprawdzić, czy ty jesteś legit, czy nie. Oddałem ci, do, znaczy nie, nie, nie zdążyłem cię oskamować, ale nie oskamowałem cię, bo ja chciałem tylko zobaczyć, czy ty masz, czy nie jesteś skamerem. Na pięć ósemki? Nie, na sto szóstki. Ale ja ci ufam, ja ci ufam.
Okej, ale ja ci tylko powiem, że ja nie mam sto osiem, a mam jednak. Ale to jest słabe. Gwoźdownica na żywioł energia, na żywioł energia pięć osiem, y, połowa zużycia. A co ty mi dasz? Jaką mi dasz? A jakie zużycie? Ale ile mocy? Okej, to przechodzimy. No boję się, bo ty tak nie wyglądasz na legit typa. Okej, możemy przejść. Okej. Jest długoręki goryl? Okej. Ja powiedziałem ci, że połowę zużycia. To jest nagrane. Możesz sobie zobaczyć mój kanał. To jest nagrane. Ja ci powiedziałem, że to jest połowa zużycia. Jest to nagrane. Okej, na osiem dwójki. Mogę ci dać coś lepszego niż osiem dwójka. Trójka z tłumikiem Legacy o, ym, ten dziewięć osiem. Ale to jest dziewięć osiem, typie. Legacy. A jakby ile to ma mocy? sto cztery? Za to? To jeszcze m- mogę ci dodatkowo... Czekaj, może na matce się tradujemy, dawaj na matce. Mogę ci dać, bo ostatnio tak się wzbogaciłem i w ogóle jestem jakimś prosem. Mogę ci dać ten... Um, sto pięćdziesiąt maha, ma, malachitu, o! O nie. Już. No bo musiałem wylecieć. Ten, to jest sto pięćdziesiąt malachitu. Lśniące? Ajajaj, nie wiem. A czekaj, jak jeszcze... Ale ja chcę za bronię się tradować. Jakbym ci jeszcze dorzucił pięćdziesiąt obsydianu, to co jeszcze? No, ale ja chcę za bronię się tradować.
Nie, to ja mogę ci jeszcze dać, do tego jeszcze mogę ci dać jednak... Okej, sto obsydianu, sto obsydianu i sto malachitu, sto pięćdziesiąt malachitu i sto obsydianu. Ale zabronię, zabronię, zabronię. sto cztery? Okej, jeszcze ci to dorzucę. Mogę ci dać jeszcze... Mm, nie wiem. Mogę ci dać... Okej, to jest bardzo złe, bo mogę być, zostać oskamowany. Ale jeszcze do tego sto y, lśniących, znaczy wydajnych, wydajnych. To co mi za to mi dasz? Co za to mi dasz? Co za to mi dasz? Tylko, tylko, za to, tylko. Okej, przechodzimy? No dawaj. Ale się boję. O! O! O!
Marne szanse.
O! No, właśnie myślałem, że za bardzo nie jesteś legit. Ja jestem legit. Tylko chciałem sprawdzić, czy ty jesteś legit. No ta, no ta, no ta. A! Ale oskamowany. Zostałeś oskamowany. To znaczy, dla mnie to się bardziej opłacało. Zostałeś oskamowany. U. Zostałeś uskamowany. Oskamowany. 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 A tymczasem do widzenia, widzowie. To był pierwszy odcinek z zratowania, czyli scam. No i do widzenia, pa.